Witam bardzo serdecznie i zapraszam na trzeci tydzień programu Stoic Way. W tym tygodniu poznacie tajniki stoickiej antycznej psychologii przedstawione w dużym i bardzo przystępnym skrócie, a także w taki sposób, który pozwala przełożyć to na bardzo konkretne zalecenia praktyczne, a także przedstawimy Wam w postaci zadania nową, bardzo ciekawą i atrakcyjną wersję antycznej techniki pod tytułem Rachunek sumienia. Zaproponowaliśmy nową nazwę dla tej techniki, przegląd siebie. Będzie także trochę innych rzeczy. Kolejny odcinek opowiadania. Bardzo serdecznie zapraszam.